Psss. Psss. Ej, ktoś pukał do drzwi, słyszałem. Ej, to Lumi w środku nocy? Pełnia księżyca, Lumi do mnie przychodzi? Ej, Lumi, co jest grane? Czemu do mnie w nocy przychodzisz, co?
To tak długo nie otwierasz, słuchaj, coś bardzo dziwnego.
Śpię!
Coś bardzo dziwnego jest za moim domem na podwórku sąsiada, ale chodź ze mną, bo ja się strasznie boję.
Serio? Dobra, cicho, bo G-Playka śpi, ona ma do pracy rano, słuchaj, a my ją zaraz obudzimy. Jest noc, słuchaj, nie wiem, co ci przyszło do głowy, żeby mnie budzić. Naprawdę coś ci nie daje spać?
Naprawdę, nie daje mi coś spać. Poza tym sąsiad w ogóle dzisiaj rano zwiał z domu i powiedział, żebym najlepiej się też wyprowadziła. Czyli coś jest na rzeczy, coś bardzo, ale to bardzo GPlay po prostu złego.
Dziwne. No dobra. To pokazuj, o co chodzi konkretnie.
Chodź.
Chodźmy.
Ojejku, jejku, co to jest?
Ej, nie wiem, jakiś szkielet. Ty, tam jest tego więcej, Lumi. Ja się zaczynam martwić.
O nie, tego nie było.
Ej, ja nie mogę.
Tego nie...
Ej, co tam jest?
Co to?
Ej, Lumi, ja nie mogę, widziałaś tą postać?
Co to jest? Ojejku!
Ej, czegoś takiego nie widziałem.
Ojejku, GPlay, ja się boję tam iść.
Nie wiem, co to jest. Ej, czemu ty się nie zamknęłaś w domu? Tu są w ogóle jakieś szkielety. Który sąsiad w ogóle wyniósł się z miasta?
Tutaj, ten, chodź, chodź, musimy tutaj przejść.
Ten? Ej, to tutaj na jego działce są jakieś szkielety tutaj są, a ja się nie dziwię, że on się wyniósł.
O Jezu, następny szkielet.
To jest jakiś totem. Ej, a co jak to jest totem Herobrine'a? I on tutaj jest. Patrz, trzecia godzina wybiła.
Nie wiem.
Równiutko jesteśmy w tym miejscu. Sąsiad się wyniósł. Czekaj, jest jakaś tabliczka. Uciekaj od mroku.
O widzisz, trzeba uciekać, GPlay, nie strasz.
Uuu. Ej, ale to wygląda jak jakiś grób. Zobacz, jest normalnie krzyżyk. To co, no to zwijamy do domu, tak? Jak mówisz, że trzeba uciekać, to uciekamy. Idziemy, tak?
No nie wiem, z jednej strony jestem ciekawa, co tutaj jest. Nie było tego wcześniej.
Bo ja w sumie szczerze, tak szczerze to ja bym się z chęcią zawijał. Tu jest tak upiornie, strasznie, że wolałbym sobie smacznie spać w łóżku.
No to ja zwinę, a ty zostaniesz i zobaczysz, co to jest.
Dobra, słuchaj, zobaczymy, rozwikłamy tą, dobra, uciekaj od mroku, może napiszemy coś miłego widzowie, na przykład miłego dnia, miłego dnia i zamiast uciekaj od mroku już jest milej, niech słoneczko jeszcze tu wyjdzie, to zgasimy, może te o trzecie dziwne zegarki też tutaj zabierzemy i już jest milej, już tutaj tak nie straszy Lumi. A co to jest? Może to jest jakiś grób, masz jakieś narzędzia, żeby, słuchaj, się wkopać?
Mam coś takiego, zobacz.
Wow, jaka maszyna, pani kochana, skąd pani takie rzeczy ma normalnie?
A kupiłam ostatnio.
No to...
Ojejku, jejku, jejku, prawie tam wpadłam, ojejku.
Co jest? Wow, jaki ogromny Ghostface! To jest normalnie grób przepotężnego Ghostface'a. Ej, ja nie mogę, czyli to wszystko się o to rozchodzi. Ten sąsiad może go zobaczył i dlatego się stąd wyprowadził, Lumi. Ej, idziemy na dół tam zobaczyć?
Nie wiem, GPlay, ja się boję tutaj zostać.
Chwila, chwila, chwila. Słuchaj, pamiętasz odcinki pozostałe z tej serii? Pamiętacie wy widzowie, zazwyczaj te postacie uciekają z tego grobu. Musimy go pilnie zabezpieczyć, mimo że on jest związany. To słuchaj, masz jakieś kamery, musimy to zabezpieczyć kamerami. Słuchaj, masz na chacie coś?
Tak, tak, są kamery.
Dobra, nie, ty tu stój, zostaniesz tu, Lumi, na chwilę, 20 sekundek cię nie zbawi chyba, co?
Przynieść tobie?
Czy zbawi?
Dobrze. No, nie, dobrze, dobrze, zostanę.
Pilnuj go, żeby nie zwiał, bo jeśli on zwieje, to będziemy mieli duży problem. Ja szybko idę do twojego domku, wbijamy do Lumi, bierzemy, szukamy, słuchajcie, tych kamer i zabezpieczymy to. Dobra, jest tu jakaś broń? Dobra, przyda się. Okej, nice, lecimy. Mam nadzieję, że Lumi tutaj, słuchajcie, popisała się i zdała na medal. Jak tam, Lumi? Nic się nie działo?
Dobrze, wszystko dobrze, nie, okej.
Uff. Bo już myślałem, że zwiał. Ustawiamy tu kamerę, programujemy to i będę mieć, słuchaj, monitoring na tego Ghostface'a. Wiesz, co by było najlepsze? Gdybyśmy od hakera, który mieszka tam, dokładnie ma zabezpieczony dom, wow, nawet strzeliłem, wzięli po prostu bedrock i go zabedrockowali, żeby nigdy nie uciec z tego grobu. Co ty na to?
No, dobrze, dobrze.
Dobra, to będziesz go pilnować, słuchaj, tutaj?
No, trochę się boję, wolałabym pójść, a na przykład mogłabym pójść do ciebie spać.
Dobra, słuchaj, myślę, że w tę minutkę nic się nie stanie. Ja idę szybko do hakera. W razie co, to do mnie dzwoń. Bierz te tylko zegary straszne, ja ich nie chcę trzymać, ja się ich cykam, słuchaj.
Ja też się boję, tu sąsiadowi.
Sprzedamy je gdzieś normalnie, na jakimś portalu ogłoszeniowym. Ja idę i będę mieć tutaj wgląd na monitoring. Idę teraz szybko do hakera. Ty, wiedźma jest. Może wiedźma by miała też miksturkę, żeby zafrizować go na zawsze, tego Ghostface'a. Także wiecie co? Sprawdzimy kamery, zobaczymy, co się tam dzieje. Okej. Ej, dobra, jest wszystko w porządku. Ghostface'ik sobie tutaj leży. Także teraz potrzebujemy normalnie dostać się do domku hakera. Przepraszam, panie haker, pan tam sobie śpisz. Ej, słuchajcie, czekajcie. Dobra, ej, co tu się dzieje?
Mój ukochany, mój ukochany, budź się normalnie.
Kto to jest? Straszna dziewczyna ze studni?
Muszę ciebie tutaj normalnie uwolnić, biedny, związali ciebie, wiesz co?
Ej, rozwiązuje go!
Szybko, szybko, musisz się po prostu budzić, budź się jak najszybciej.
Ona go uwalnia, widzowie. Rzuciła na niego jakąś miksturę, dobra, ja szybko wracam, słuchajcie, muszę szybko ją zatrzymać, dobra, jesteśmy tak blisko, że nie ma szans, słuchajcie, złapiemy ją, mamy tu normalnie Tesla Guns od Lumi i zatrzymujemy ich normalnie, zakochana para normalnie, straszna dziewczyna ze studni Ghostface.
Wstawaj, wstawaj, mój ukochany.
Wstań, przestań go uwalniać, to jest niebezpieczeństwo, straszna dziewczyno ze studni, ja jestem GPlay, obrońca, słuchaj.
A kim ty jesteś? Czego ty chcesz tutaj od nas?
Ej, co ty tu mnie strzelasz? Ała, zatruła mnie. Ej, dobra, spokojnie. Ja nie mogę, przestań go uwalniać. Co ty się w nim zabujałaś?
On jest mój ukochany i on jest tylko mój, a ty go tutaj chciałeś uwięzić.
Tak?
Idź mi lepiej stąd.
Ja go tu nie uwięziłem, nie związałem go, rozumiesz? Ej, ja nie mogę, ała, dobra!
Uwięziłeś go na pewno. Uciekaj.
No i ja nie mogę, pokonała mnie ta dziewczyna ze studni, miała jakieś dziwne, takimi gilami zielonymi strzelała, o fu, glutami swoimi, ja idę po pomoc. Ej, ty, normalnie pani policjantko, jest problem.
Tak, słucham.
Normalnie odkryłem grób ogromnego Ghostface'a, chce pani zobaczyć, co oni tam robią. Straszna dziewczyna ze studni go właśnie normalnie uwalnia.
No dobrze, proszę pokazać, proszę pokazać.
Można po...
Ale proszę pana, tu nikogo nie ma, pusto tam jest.
Co? Co pani mówi normalnie? Przed chwilą ich tam widziałem. No i pięknie, no i zwiali nam. Rip Ghostface, straszna dziewczyna ze studni przed chwilą tam była i teraz jesteśmy w niebezpieczeństwie, ponieważ będzie w mieście grasował potężny Ghostface, który pewnie będzie chciał mnie zniszczyć i panią też.
Naprawdę? To wie pan co, musi mi pan pomóc. Tutaj mamy sprzęt, bierzemy, musimy się normalnie na niego zaczaić, zrobić pułapkę z tego względu, że ja jestem teraz tylko sama tutaj na policji, nikt mi inny nie może na razie pomóc.
Co? Pułapki? Co? Dobra, idziemy, może ich złapiemy na gorącym uczynku. Oni dopiero niedawno wyszli. Ta straszna dziewczyna ze studni mnie pokonała, niestety, no pokonała mnie, jest mocna, strzela glutami zielonymi z nosa swojego chyba.
Oj, fu, glutami.
Normalnie glut jej wyleciał z nosa i mnie pokonała i...
Ojejku, a co tutaj?
Chwila!
Co tu się stało?
To do mojego przyjaciela Lakiego, pani policjantko! Widzi pani, co oni narobili? Już zrujnowali pierwsze szkody.
O ja cię.
Nie, nieprzyjemnie, nieprzyjemnie widzowie. Nieprzyjemnie, chcecie nam pomóc normalnie zatrzymać ogromnego Ghostface'a, to już teraz zostawcie kciukasa w górę i zobaczymy, ile ludzi kliknie, ile ludzi chce nas wesprzeć. Dobra, pani policjantko, chwila, telefon do mnie dzwoni. Tak, słucham, GPlay przy telefonie.
GPlay, słuchaj, normalnie jestem w szpitalu, Ghostface tutaj chodzi, wszystko rozwala, szybko, szybko przybądź tutaj do mnie.
Dobra, już lecę. Chwila, Ghostface jest w szpitalu, pani władzo, ja na systemie tutaj słuchawkowym.
Dobrze, to ja wie pan co, ja tutaj zostanę, zabezpieczę to wszystko, dobrze?
Dobra, w ogóle mam wbudowany telefon w moje słuchawki, widzowie. Nie wiem, czy się chwaliłem ostatnio, ale normalnie mam tutaj łącze z telefonem. Gdzieś tu jest Ghostface, ty, nie widzę tego wariacika. Dobra, wygląda wszystko na razie w porządku, że nie zniszczył. Ej, do szpitala by się raczej przepotężny Ghostface nie zmieścił, ale co Lumi robi w szpitalu? Przecież ona się bała. I dobra, u G-Playki jest spokojnie, po cichutku.
Zaraz tu wszystko wezmę i rozwalę, ha ha ha.
Widzę go. Dobra, czekajcie, szykujemy się, szykujemy się na pojedynek z Ghostface'em. Nie wiem, czy mi się uda. Co to?
Ło, ale pójdzie teraz!
Co? Co jest? Co ty narobiłeś normalnie kulę wielką tu? Ej, przestań niszczyć.
I jeszcze raz!
Kurczę, oszalałeś, cwaniaku? Stój, Ghostface! Nie, zatrzymaj tą kulę! O nie, mam mało serduszek, jakie mocne te kule! Ej, nie zatrzymamy go!
Bardzo mocne są te kule.
Dobra, lecimy z seryjką! Lecimy normalnie, zaraz go pokonam!
To na mnie nic nie działa.
Ej, dobra, przestań! Przestań mnie, cwaniaku, nie... Ha, to mi nic nie robi! Zaraz ci przewiercę stopę! Dobra, stopę mu przewiercimy! A masz ty!
Tak, taki jesteś normalnie cwany.
Tak! Dobra, Ghostface, czas na większy kaliber! Zaraz normalnie biorę tutaj teraz laser.
Zaraz cię normalnie załatwię. Będzie po tobie jak nie wiem co.
Tak? Jak ty jesteś normalnie nubem, ej, takiego nuba to ja dawno nie widziałem, tak szczerze.
Chodź tutaj.
Jak mam być szczery, Ghostface, to jesteś mega słaby.
Tak, że ja jestem nubem?
No, a Wow, powiem wam szczerze, że ten Ghostface jest dobry, tak samo jak ta dziewczyna ze studni. Nie wiem w ogóle, czy mamy z nim szansę. Biedny Lucky, tu jego domek normalnie przepadł. Ty, a on tutaj, patrzcie, miał w ogóle... Ej, coś tutaj jest, jakaś wiadomość. Miał tu tajną kryjówkę, w której mógł się ukryć przed Ghostface'em. W sumie mógł się tu schować. A czekajcie, w tej książce coś jest napisane. Potrzebuję pomocy, Lucky. Ty, czyli Lucky tu był, chował się w tej kampie i gdzieś musiał zwiać. Może on potrzebuje naszego wsparcia, naszej pomocy. Dobra, gdzie jest ten Ghostface? Też gdzie jest Lumi, słuchajcie? Przecież Lumi gdzieś tutaj powiedziała, że jest w szpitalu. Ten Ghostface tu był, naniszczył tutaj, narobił szkód, a w Lumi, słuchajcie, o ślad po niej zaginął, nie mam pojęcia. Ej, Lumi?
O, GPlay, weź mnie uwolnij normalnie stąd.
Jesteś tutaj? No to dawaj, słuchaj, co ty nie umiesz dirta wykopać? Bierz się do roboty, słuchaj.
No tak ciężko, ciężko było.
W sumie spoko kampa.
Bałam się, że on gdzieś tutaj po prostu może GPlay być.
Słuchaj, pierwsze pytanie, czemu wyszłaś z mojego domu? Miałaś się tam chować normalnie, co?
No bo słuchaj, ja z tego strachu tak się strasznie źle poczułam, że ja musiałam przyjść do szpitala.
Dobra, gdzie on poszedł w ogóle? Widziałaś go gdzieś?
No najgorsze, słyszałam, że idzie w stronę twojego domu.
No nie gadaj, słuchaj, tam jest moja rodzina, tam jest przecież dzieci.
No naprawdę.
Nie no, ja tam muszę jechać, Lumi, jadę to szybko załatwić.
Dobrze.
Nie odpuszczę mu tego, słuchajcie. Chyba zadarłem z Ghostface'em. Mamy problem, widzowie, mamy problem. I to może być duży problem, bo jak zniszczy mi dom, to po prostu nie będę mieć gdzie mieszkać. A to już ogólnie jest konkretny powód, żeby się, słuchajcie, zdenerwować na Ghostface'a tak konkretnie i mu pokazać, gdzie raki zimują. O nie, widzicie, on tam jest. Czekajcie, spróbuję w niego tutaj strzelić laserem może. Moja chata normalnie zniszczona. Mam nadzieję, że rodzina przynajmniej, słuchajcie, gdzieś uciekła.
Ha, ha, ha!
Ej!
Połowa domu już jest rozwalona.
Oszalałeś? Ty normalnie postradałeś zmysły i rozumy normalnie, Ghostface?
A kto tu do mnie coś mówi?
Jesteś nienormalny, psułeś mi chatę. Gdzie ja mam teraz spać?
Ty jesteś nienormalny, słuchaj.
Gdzie ja mam, powiedz mi, teraz spać, co? Mów.
No, dasz sobie radę. Ja przejąłem teraz ten dom i on jest po prostu mój, haha.
Dobra, ale mnie nie złapiesz, już ci nie dam się złapać, jesteś berkiem, elemele dudki, gospodarz malutki.
Oj, niech cię tylko dorwę.
Dobra, chowamy się, słuchajcie, chciałem go stamtąd jakoś odgrodzić. Ty, jest telefon! Dzwonimy do G-Playki, dowiemy się, gdzie jest i czy są bezpieczni. Dobra, wykręcam numer 5 8 2 6. Okej, halo, jest sygnał, dobra. Halo?
Halo? Tak, słucham.
G-Playka, słyszysz mnie?
Tak, słyszę, słyszę ciebie.
Jesteście cali?
Tak, słuchaj, jesteśmy przy pomniku Creepera Wielkiego tam u mojej koleżanki z dziećmi.
Ja nie mogę. Całe szczęście, nic wam się nie stało. Ghostface zniszczył nam chałupę, nie mamy już po co tu wracać w ogóle.
Wiem, wiem, musieliśmy po prostu zwiewać GPlay przed nim.
Dobra, dobra, G-Playka, idę do was, trzymajcie się tam, pa!
Dobrze.
Dobra, teraz po cichutku wyjdziemy, słuchajcie, żeby ten cwaniak nas po prostu nie dorwał. Przydałby się jakiś samochód. Dobra, bierzemy ten samochód. Czekajcie, czekajcie, szybko bierzemy tą furę i jedziemy szybko do rodziny, do G-Playki. Rodzina najważniejsza, słuchajcie. Tak się składa, że normalnie chata jest zniszczona doszczętnie. Możemy się wynosić z tego miasta. Chcielibyście, widzowie, żebyśmy się wyprowadzili z tego miasta i zaczęli nową przygodę? Dajcie znać w komentarzu. Dobra, tu jest w ogóle ta chata, ty jaka prestiżowa. Normalnie z diamentami, wysadzana diaksami. Jest G-Playka, jakby nigdy nic, ty siedzą sobie, nie mówcie, że jeszcze się kąpią normalnie w baseniku. Ej, normalnie niezła sielanka tutaj u was, jakby nic się nie działo, co jest grane?
No co ty, my tu cały czas w strachu jesteśmy. Chodzimy, patrzymy, czy on tutaj nigdzie nie przychodzi.
No widać, ty się tutaj kąpiesz z koleżanką, tutaj siemanko w ogóle Agatka. No jak tam w ogóle, gdzie są dzieciaki bezpieczne?
No tak to, no tak, dzieci są bezpieczne, wszystko jest okej. Ale słuchaj, wiesz, co my się dowiedziałyśmy?
No.
Że ten Ghostface w ogóle przejął dom z tą dziewczyną ze studni, dom burmistrza.
No nie wiem.
I niby burmistrz jest więziony gdzieś tam na dole w swoim domu w lochach. I najprawdopodobniej jest mikstura, burmistrz ją ma, że jak się rzuci na Ghostface'a, to on będzie z kamieliną po prostu.
Wow. Ty!
Musisz uratować nasze miasto, GPlay.
Dobra, jest jeszcze sprawa G-Playka. Ogólnie znalazłem wiadomość od Lakiego. Zobacz, potrzebuję pomocy, Laki. Jego dom też został zniszczony i nie wiem, co się z nim dzieje, G-Playka.
Mhm.
Wiesz?
To ja się tym zajmę, a ty jak chcesz iść do domu burmistrza. Słuchaj, ja ci dam tutaj te, weź sobie perełki, perełki, żeby było szybciej.
Perełki? Dobra. Dobra, to ja lecę do domu burmistrza i tak naprawdę możliwe, że tam znajdziemy, słuchajcie, rozwiązanie, jak pokonać i zafrizować tego Ghostface'a.
Dobra.
Zrobimy z niego skamieninę, widzowie? Zrobimy? Jeśli tak, to napiszcie w komentarzu, zrobimy z niego skamieninę. Okej, lecimy szybciutko, jesteśmy, widzicie, już tam widać ten dom burmistrza, także jesteśmy coraz bliżej i słuchajcie, na razie ich tutaj nie widzę, ty. Nie ma tu nigdzie Ghostface'a, burmistrza też nie. Ej, ruchome piaski! Co jest grane? Ej? Ktoś myślał, że mnie stroluje?
Oj, dobrze, że tutaj wpadłeś w ruchome piaski.
A gdzie wpadłem? Mnie tu wcale nie ma. Mnie tu wcale nie ma.
Gdzie ty jesteś? Wyłaź stąd.
Musisz tu wejść, żeby mnie zobaczyć. Musisz tu wejść, żeby mnie zobaczyć. Wejdziesz tutaj?
No, jestem tutaj, chodź, niech cię tylko po prostu dorwę.
Wow, wow, o nie, to jest straszna dziewczyna ze studni.
Straszną dziewczyną jestem.
Wow, no to dobra, no to słuchaj, jak chcesz pojedynek, no to słuchaj, zmierzymy się. Ej, dobra, nie mogę, nie mogę.
No jest pojedynek, zaczekaj, jestem silna.
O nie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie. Gdzie jest normalnie burmistrz? Gadaj, gdzie go złapaliście?
Nie ma go, nikt go więcej nie zobaczy. Teraz to jest nasz dom, <laughs> haha.
Jak to wasz dom? Wy normalnie Lumi zabraliście dom.
O,
Znaczy nie Lumi dom, ty, oni w sumie nie zabrali Lumi domu, ale ostatnio chcieli zabrać Lumi dom, jak na randkę się tam umawiali. Wtedy wyrolował normalnie Ghostface tak naprawdę tą dziewczynę ze studni, a ona dalej się na to łapie. Burmistrzu, jesteś gdzieś tutaj? Burmistrzu, przyszedłem cię uwolnić. Ty, w domu go nie ma, ale on tam ma jeszcze, słuchajcie, bazę podziemną. Możliwe, że tam się coś dzieje, ale wyrolowaliśmy tą dziewczynę, tunel zrobiliśmy, słuchajcie, z wyjściem normalnie i jeszcze ją pokonaliśmy.
Psst, psst, burmistrzu, jesteś tutaj? Burmistrzunio! Halo, halo. Okej, słuchajcie.
No ktoś mnie woła, ktoś mnie woła.
Gdzie tu jest Ghostface?
O co chodzi?
Chwila, jak tu burmistrza Ghostface złapał, jak normalnie tu jest tak mało miejsca, że on by się tu nie zmieścił? Co jest grane?
Tutaj przyprowadziła mnie ta dziewczyna ze studni.
Dobra, burmistrzunio, normalnie, ale...
Dziękuję, dziękuję, strasznie źle się czuję.
Ty w ogóle kozak kapelutek! Jak normalnie za to, że uwolniłem burmistrza, dałby mi burmistrz taki kapelutek?
No dam ci kiedyś, dam, słuchaj, jest sprawa.
Kiedyś to normalnie się tak mówi, jak się nie chce komuś dać tego kapelutka.
To masz na razie, tutaj ci mogę dać miotłę, proszę bardzo.
Co? Miotły nie chcę, chciałem kapelutek. Ty nieźle się, burmistrzu, tu urządziłeś, nowa baza jakaś?
Słuchaj. No, taka baza tutaj mam trochę. Słuchaj, jest sprawa.
Taka ta.
Trzeba złapać tego Ghostface'a. Ja mam tajną miksturę, że jak się rzuci na niego, to już będzie po nim, już nie drgnie nawet.
Tak? No to pokazuj, gdzie ją masz, gdzie ją chowasz?
Tutaj, tu w skrzyni, proszę bardzo, wyłożyłem, weź sobie ją. Ale ja nie mam tyle siły, żeby sobie poradzić z nim samemu.
Dobra, dobra, biorę. Mikstura na Ghostface'a. Co, nie pójdziesz ze mną? Dobra, ale układ.
Z tobą pójdę, ale samemu nie pójdę.
Dobra. Dobra, słuchaj, a da się tędy też iść? W ogóle możemy pozwiedzać, co tutaj masz w tej bazie.
Dobrze, zapraszam, zapraszam w takim razie.
Ubikacja, prysznic, że w ogóle oni cię uwięzili w twojej własnej bazie praktycznie, tutaj, w takich lochach. Ty, Minecrafta można pograć.
No tak wyszło, tak wyszło.
Burmistrzunio, nieźle. Dobra, robimy tak. Ja ci pomogę z tym Ghostface'em. Gdzie ty polazłeś?
Tutaj już na górę wyszedłem. <gasps> On tutaj jest.
Co? Chowaj się, chowaj się, burmistrzunio, musimy się dogadać jeszcze szczegóły.
Chowam się.
Dobra, bo to jest normalnie tajna kryjówka pod chodnikiem. Ej, coś tam normalnie się... O nie, to Ghostface, właź tutaj do kryjówki, gdzie jesteś? Gdzie on polazł?
Tutaj jestem.
Gdzie? Złaź tutaj normalnie, musimy umówić plan, słuchaj, działania. Czekaj, ja tutaj podkop robię, okej? I zaraz, zaraz go namierzymy.
Dobrze.
Burmistrzunio, pomogę ci z tym Ghostface'em uratować miasto, żeby on nas nie zobaczył. Skitrajmy się.
Widzę, widzę go, widzę go.
Ale dajesz mi później kapelutek po tym, jak go zafrizujemy.
No dobrze, dobrze, dam ci ten kapelutek.
Dobra, jaki jest plan, słuchaj? Może zrobimy normalnie przynętę. Ty pójdziesz, on cię zacznie gonić, jak tu będzie przechodzić tędy, to ja się schowam tutaj w tej kryjówce, rzucam na niego miksturkę, on się frizuje i wtedy możemy go, wiesz co, dobić, że tak powiem.
Dobra, to lecę. Trzymaj kciuki, żeby mi się udało.
Dobra, baw się z nim w berka po prostu, a ja tu rzucam tą miksturkę, jak będziecie biegli. Dawaj.
Tra la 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 la.
Ej, uważaj!
O! Ghostface!
Burmistrzunio! On strzela kulami!
Chodź tutaj, bawimy się w berka. Chodź, chodź tutaj, chodź za mną.
Dobra, idzie. 3, 2, 1. Wow! Dobra, poszło! Zafrizowany! Działa, burmistrzu!
Ty, udało się, udało się.
Co z nim robimy teraz?
Mamy dwie opcje, zakopujemy go, beczkujemy go bedrockiem, albo go po prostu niszczymy. Co robimy, co robimy?
Niszczymy go!
Co szybko, co szybko, zakopujemy szybko?
Dobra, zakopujemy i tam na dole go wtedy trzeba zniszczyć.
Dobra, zabedrokujemy go tu, zabedrokujemy go tutaj normalnie, widzowie. Bedrokujemy tutaj na dole Ghostface'a do samego bedrocka i obudowujemy to normalnie tym bedrockiem. Ja mam perłę, burmistrzunio, to ja się stąd wydostanę, spoko.
Dobrze, dobrze.
Dobra, także dobrze idzie, widzowie, jesteśmy już tak głęboko, że lada moment, może jakieś diaksiki ty od razu. On jest zafrizowany, słuchajcie, nie ogarnia teraz, co jest grane, co jest 5, nie ogarnia kompletnie życia. Dobra, dawaj szybciej, gdzie ten bedrock? Ej, normalnie patrzcie już, jak wysoko, burmistrzunio, trzymasz się tam na górze?
Jestem, jestem tutaj na górze.
Dobra, myślę, że wystarczy, ty, już tu normalnie bedrock powinno być widać, ale nie ma, nie wiem. Dobra, jest bedrock, jest bedrock. Dobra, teraz szybko, słuchajcie, tu podsadzamy się tutaj, a później się wytepiemy. Dobra, mamy go, Ghostface został zafrizowany. Będzie trzeba jeszcze tu boczki normalnie, słuchajcie, zabedrockować, ale na razie tak wystarczy. Ty, burmistrzu, udało się normalnie, mamy go.
Super, super, jeszcze jak wyjdziesz, musimy drugą warstwę tutaj bedrocka nałożyć.
Tak, to zaraz obudujemy. On jest teraz zafrizowany. To czekaj, spróbuję tu rzucić w blok. Wow, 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 wow i yo!